Nigga, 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 nigga. I'm one hundred percent nigga. Nigga, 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 nigga.
Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Moi drodzy, dziś chciałbym z wami porozmawiać o tym, co chciałbym zobaczyć w Battlefieldzie czwartym, a czego niestety doszukać się tam nie mogę. E, możecie też ten film traktować jako takie, co oczekuję od następnego Battlefielda, jakich błędów poprawionych i tak dalej. E, w każdym razie przechodząc do meritum już samego, odcin- samego odcinka, zacznijmy od czegoś, co dotyczy nas wszystkich, czyli od lagów i bugów. Troszkę tego mniej by się przydało, aczkolwiek z lagami jest faktycznie coraz, coraz lepiej. Bugi z patcha, z patcha na patcha są poprawiane, co prawda pojawiają się od czasu do czasu nowe, ale już takie nie aż tak bardzo agresywne, ofensywne, łapiecie, o co chodzi. W każdym razie mm, tutaj widzę już to światełko w tunelu, które po, pozwala mi spojrzeć yy, troszeczkę lepiej na tą przyszłość Battlefielda, aczkolwiek troszeczkę jeszcze by się tam przydało poprawić, przynajmniej według mnie. Em, po drugie, coś co sam zauważyłem i nie wiem, czy macie, czy wy macie takie same odczucie, ale de facto ym, bronie szturmowca mają jeden ogólny przyjęty setup, którego używa prawie każdy. Prawie każdy używa ym, kojota lub kobry, prawie każdy używa chwytu pochylonego, prawie każdy używa y, tam załóżmy tłumika lub hamulca wylotowego i prawie każdy używa lasera lub lasera i tyle. Ym, więc chciałbym, żeby troszeczkę, żeby Battlefield pozwalał na eksperymentowanie z tymi brońmi, dodawanie jakichś różnych yy, wymyślnych celowników jak termowizyjne, noktowizyjne i tak dalej, i żeby to przynosiło jakieś fajne efekty, bo grając sobie yy, te T D M-y, deathmatche, czy, czy conquesty, czy jakiekolwiek inne tryby, strasznie rzadko spotykamy ludzi, którzy mają yy, dołączone do broni właśnie wspomniane celowniki noktowizyjne. Dlaczego? Bo są one słabe, są słabsze. No i przez to, kurczę, blaszka de facto biega takich trzydziestu dwóch klonów w jednej drużynie i strzelają e, w sprawie tych samych broni. Łapiecie, mam nadzieję, o co mi chodzi. Dalej. Chciałbym troszeczkę mniej tego pieprzonego wyłudzania pieniędzy. W ogóle, co to miało być, żeby w pierwszy dzień, chyba pierwszy, tak mi się wydaje, że w pierwszy dzień po premierze Battlefielda od razu wypuszczać płatny dodatek, no bez kurde przesady. Przyszedł sobie jakiś leszcz do, do DICE i powiedział: wytnijcie mi te cztery mapy, ja je wpierdzielę do dodatku za pięćdziesiąt złotych. No ej, bez przesady, tak?
To, to ja rozumiem, że niektórzy są chciwi, ale niech e, zachowują chociaż jakieś te pewne minimalne pozory. Ja, mnie coś takiego aż uderza. Nie wiem jak was, ale możecie o tym napisać w komentarzach. Okej, jedziemy dalej. E, chciałbym też troszeczkę lepszych map. Przepraszam bardzo, że to powiem, ale mapy z Battlefielda czwartego są do dupy w większości. Mówię o podstawce. Dodatki... Niektóre mapy z dodatków są naprawdę fajne, ale podstawka w większości ściepałe, niestety. Yy, trzeba sobie to powiedzieć od razu, że yy, podstawka najlepszym pakietem map niestety nie jest i według mnie najlepszym dodatkiem pod względem właśnie map jest drugie uderzenie, czyli mapy z Battlefielda trzeciego. No to nie najlepiej świadczy o grze, aczkolwiek no wydaje mi się, że to jest wina E A, które tak cisnęło DICE z czasem, w jakim mieli się wyrobić z, z tym Battlefieldem, że oni nie mieli po prostu czasu, żeby przemyśleć te mapy, przygotować je lepiej, tak jak w przypadku właśnie B F A trójki czy Bad Company dwa. No, ale cóż, no, no E A raczej naj, najlepszą firmą nie jest. Chyba nawet wygrało ostatnio jakiś konkurs na najgorszą grową e, korporację. Aczkolwiek e, za te informacje głowy sobie e, nie dam uciąć. Tak mi się wydaje w każdym razie. Okej, jedziemy. Dalej, e, co bym chciał jeszcze? Troszeczkę lepszego zabarwienia fabularnego multiplayera, tak żebyśmy wiedzieli, o co, o co się walczy. O co walczymy w drużynie Amerykańców, o co walczymy u Ruskich, o co walczymy u Chińczyków i tak dalej, i tak dalej. Bo zazwyczaj całą tą robotę odwala dobry single player, który jasno przedstawia em, sytuację w, w danym uniwersum, prawda? Co się dzieje, kto z kim walczy, dlaczego, po co i jakie chce osiągnąć e, efekty. Niestety w B F-ie czwartym ten single player jest jeszcze gorszy niż mapy z multiplayer. Naprawdę, są, jest ta, ta, ach, tak potwornie do dupy. Jest krótki, jest słabo przygotowany, ym, chyba voice acting też nie ma najlepszy, na pewno nie w polskiej wersji. W polskiej wersji, o, o, o Boże, masakra jakaś i... No, chyba jest polska wersja, prawda? Żeby teraz nie było, żeby mi się nie myliło z Battlefieldem trzecim. Bo w Battlefieldzie trzecim był chyba całkiem dobry voice acting, ale nieważne, w każdym razie, no nie jest to, ym, nie jest to szczyt moich marzeń. Gdyby ten single player był przygotowany lepiej, to prawdopodobnie mi by się również troszeczkę lepiej grało w multiplayer, bo tak mówię, lepiej, łatwiej byłoby mi się wczuć w sytuację tego żołnierza, którym biegam. A aczkolwiek tu pewnie jest e, znowu e, sytuacja spowodowana przez E A, które za bardzo cisnęło DICE czasem do premiery, żeby zrobić tego Battlefielda jak najszybciej i jak najwięcej pieniążków zebrać jak, e, w jak najmniejszym e, czasie, w jak najmniejszym okresie, prawda? Em, następna rzecz. Chciałbym dokończonej gry, ale y, po premierze, zaraz po premierze, od razu, najlepiej w dniu premiery, a nie rok po niej.
Battlefield cztery chyba wyszedł pod koniec dwa tysiące trzynastego. I to jest śmiech na sali, że mamy już dwa tysiące piętnasty rok, a jego za niedługo będzie można nazywać skończoną grą. E, ściągnąłem ostatnio dodatek, ten ostat-, ostateczna rozgrywka chyba, tak się, tak się bodajże nazywał. Przebiegłem piętnaście metrów i na co natra-, natrafiłem na niewidzialną ścianę. No cholera jasna, kurde. Ja rozumiem, że, że się śpieszą, że coś tam, że pieniądze, że, że, że E A, ale bez przesady. No te niewidzialne ściany na górach na przykład, to mogliby pousuwać. Em, tak samo są, są duże problemy z, y, przynajmniej na P C, tak i przynajmniej na moim P C-cie, może to kwestia mojego dysku, nie wiem, aczkolwiek mówię o tym, co ja zauważyłem. To są tylko, przypominam, bo chyba tego nawet nie mówiłem, więc teraz powiem, że to są tylko, y, moje spostrzeżenia. Jeżeli się z nimi nie zgadzacie, wypiszcie w komentarzu swoje, wypiszcie, dlaczego się z moimi nie zgadzacie, chętnie z wami porozmawiam. W każdym razie, wracając, ym, bardzo często, być może to jest kwestia mojego dysku, bardzo często ym, ładując grę, zaraz po wejściu do gry, zaraz po kliknięciu odrodzenia, mam nie do końca załadowaną mapę i pojawiają się bugi graficzne, na przykład em, jakieś przejście, najczęściej to widzę na f-, ma-, na mapie Fabryka trzysta jedenaście, jakieś przejście, em, takie w tunelu, jest, yy, jest jakąś brzydką teksturą załatane. Ja wiem, że, przez, yy, że tam nic tak naprawdę nie ma, ale ta tekstura z jakiegoś powodu tam się pojawiła. Mam nadzieję, że łapiecie, o co chodzi. Po prostu tekstura jest nakładana, nakładana na jakąś pustą przestrzeń, przez którą da się przejść. I, yy, jak normalnie by mi to pr-, nie przeszkadzało, tak, yy, w momencie, kiedy stoi za tą teksturą przeciwnik, a ja go nie widzę, bo ta tekstura go zasłania, strasznie mnie to irytuje. Co prawda to po jakimś czasie, mm, gdy już dłużej gram, na przykład, nie wiem, załóżmy pięć minut, dziesięć, coś takiego, e, wszystko wraca do normy, ale sam fakt, że jest taki błąd, troszeczkę irytuje. E, jeszcze jednej rzeczy, em, bardzo bym chciał, naprawdę niesamowicie. Między rundami przy tabeli wyników, dlaczego tam nie widać mapy następnej, która się odtworzy? Jest faktycznie przycisk wyjdź, po chyba w, pra-, w lewym dolnym rogu i jeżeli nie chcemy dalej grać w B F A, to możemy wyjść, ale ja najczęściej, e, mówię sobie, że jeżeli będzie taka i taka mapa, to zostaję, jeżeli będzie taka i taka, to mi się na niej nie chce grać, bo jej nie lubię. I, y, tym sposobem od razu bym wiedział, czy mam wyjść z gry, czy, czy zostać i, i czekać na następną rundę. A tak to muszę czekać na ekran ładowania, czekać, aż się gra załaduje, a zwłaszcza, że ja nie mam najszybszego w tym momencie dysku, więc ja czekam troszeczkę. Ym, no i po tym, jak się załaduje, dopiero mogę wyjść. No troszeczkę, e, ma-, to jest taki malutki błąd, takie bardziej, e, czepia-, czepialstwo z mojej strony, ale mnie to naprawdę, kurde, ostatnio zaczęło irytować. Em, ostatnie dwie, ostatnie dwie rzeczy.
które mam wam do przekazania, to chciałbym powiedzieć, że przydałoby się lep-, lepsze wyszukiwanie, y, serwerów, serwerów na Battlelogu. To również jest lekkie czepialstwo, czepialstwo, wiem, ale jak się szuka, szuka T D M-u o czwartej w nocy, to wtedy ten problem jest naprawdę bardzo zauważalny. Em, raz się dany serwer pokazuje, a raz nie i uj wi dlaczego. Nie mam zielonego pojęcia. Klikasz apply, y, filter i, i nagle jest lista serwerów, które są prawie pełne, które są pełne, prawie pełne i jest ich piętnaście. Klikasz jeszcze raz, nie zmieniając w ogóle nic w tych ustawieniach, e, filtra wyszukiwania ser-, serwerów i nagle same puste się pojawiają. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Okej, i ostatnia rzecz. Ym, chciałbym, żeby DICE było troszeczkę bardziej słowne. Może tutaj jest znowu, yy, powód, yy, po, może znowu powodem jest E A, ale yy, strasznie Battlefield cztery był hypowany przez Levolution, przez tą zmianę map, przez to, że w środku gry nagle cała, całe pole bitwy zupełnie się zmienia, że, em, miejsca, w których będą walczyć żołnierze, y, strategiczne punkty i tak dalej z-, będą zupełnie in-, y, będą zupełnie inne, y, z czasem trwania rozgrywki i tak dalej, i tak dalej. Po czym to Levolution pojawiło się w ilu mapach? No kurde, mam wrażenie, że jestem, y, w stanie policzyć na, y, palcach u jednej ręki. Takie bardzo zauważalne Levolution. To jest Siege of Shanghai i, i no i to jest taka, taka właśnie mapa. Ile takich map jest? Niedużo. Em, na przykład na fabryce nie ma, na, y, za-, Zatoce Mekongu chyba również. E, nie ma takiego, które wpływa faktycznie na rozgrywkę, faktycznie rozwala się ta tama, no ale co ona zmienia? No nic nie zmienia, to tylko efekt graficzny. Więc, ym, no kurde, guys, come on. Jeżeli obiecaliście coś, to mogliście to zrobić, chociaż, chociaż tą rzecz porządnie. Hypowaliście tego Battlefielda tak bardzo na to, że, że przydałoby się, żeby to było zrobione fajnie. Okej, moi drodzy, to było moje, ym, top dziewięć, bo chyba dziewięć powodów, yy, powiedziałem. E, top dziewięć rzeczy, które chciałbym zobaczyć w Battlefieldzie czwartym, ale niestety zoba-, e, dopatrzeć się ich tam nie mogę. E, napiszcie swoje, e, swoje topki w komentarzach, bardzo chętnie podyskutuję z wami, jeżeli się ze mną nie zgadzacie. A tymczasem pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie o subskrypcjach, e, o przede wszystkim komentarzach, o których przed sekundą wspominałem i hej, cześć, pa pa! To, to po prostu przeszła mi bardzo szybko ochota, przejadł mi się cały Battlefield, przejadł, przejadł mi się YouTube i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.